Twój kręgosłup piersiowy jest stale zablokowany, nie możesz poruszać się naprawdę swobodnie. Pokażę Ci teraz, co możesz zrobić, aby samodzielnie rozwiązać ten blok i mieć nadzieję, że szybko poczujesz się lepiej. Brzmi dobrze? W takim razie najlepiej zacznij od razu i na koniec mam dla Ciebie wskazówkę, jak możesz wygodnie ćwiczyć w drodze bez żadnego wysiłku. Abyś lepiej zrozumiał, dlaczego te ćwiczenia mogą działać, krótko coś o anatomii. Mamy duży mięsień piersiowy po lewej i prawej stronie, który ciągnie się od mostka do ramion i w tym momencie, gdy mamy ramiona tak blisko, te mięśnie zawsze są krótkie i mają tendencję do budowania wysokiego napięcia. Powięź jest zwinięta i skracana, a kiedy unosimy ramiona do tyłu, one znów się rozciągają. I blokada często wiąże się z naszym doświadczeniem, że napięcie z przodu, które spotyka się w mostku, staje się tak duże, że całe plecy czują się zablokowane. Proszę, połóż się na brzuchu do pierwszego ćwiczenia, na swojej macie lub na dywanie. Teraz zaczniemy od mięśnia piersiowego większego po prawej stronie, pod kątem, w którym wyciągasz ramię na wysokość ramienia, a następnie idziesz trochę wyżej. Następnie wyciągnij swoją lewą nogę na zewnątrz o 30 cm i przyłóż swoją prawą nogę do lewej. Robimy to po to, aby ten kąt został zachowany, ponieważ jest to kąt, który ma wiele wspólnego z tymi wydarzeniami. I obracasz głowę w lewo, musisz niestety odwrócić ją od siebie, obróć głowę w lewo i wyprostuj lewą nogę. Im bardziej się obracasz, tym bardziej odczuwasz napięcie w prawym ramieniu, w prawej piersi. Aż do mostka lub nawet dalej w dół do ramion i rozciągasz się stopniowo coraz bardziej w tę pozycję. Możesz również podnieść nogę nad nią, tak jak ja właśnie robię, ale możesz to zrobić dopiero wtedy, gdy już osiągniesz pewne rozciągnięcie. Więc możesz również spokojnie zostawić nogę z przodu, opartą na kolanie i wtedy rozciągamy się ładnie i czujesz to i idziesz w intensywność, którą właśnie możesz dobrze znieść, rozciągasz się coraz bardziej, oddychasz głęboko i nie przesadzaj z rozciągnięciem. Nie powinno tak bardzo boleć, że w końcu powiesz, o, teraz muszę przerwać. Zawsze, gdy to się zdarza, zrobiłeś za dużo dobrego i to jest równie mało celowe, co zrobić za mało. I zwiększaj stopniowo. Tkanka ustępuje z czasem. Zwiększaj obrót tak, abyś nadal dobrze to znosił i był w dobrym nastroju, abyś nadal czuł się dobrze pomimo lekkiego bólu.
Teraz dodajemy trening siłowy. Naciskasz jak najmocniej rękoma na podłogę, więc powinienem powiedzieć, naciskasz na podłogę ręką, potem się rozluźniasz i wchodzisz dalej w rozciąganie. I następnie mocno naciskasz na podłogę, wszystko jest luźne i kontynuujemy rozciąganie. I wtedy powoli wychodzisz, delikatnie się poruszając. Cześć, znów jestem tutaj. Teraz zróbmy to samo po drugiej stronie. Wyciągnij lewe ramię, idź trochę wyżej. Następnie połóż prawą nogę 30 cm na prawo. Połóż lewą nogę tak, aby ciało było lekko pochylone. Teraz postaw prawą rękę i pięknie wejdź w ćwiczenie. Prawe kolano możesz wyprostować. I wtedy zauważasz rozciąganie. Spróbuj także dotknąć podłogi lewym ramieniem. A potem, jeśli chcesz i już potrafisz, możesz podnieść także prawą nogę. To dodatkowo wzmacnia rozciąganie. I jak już powiedziano wcześniej po drugiej stronie, powinieneś to zrobić dopiero wtedy, gdy pewna ruchomość barku już istnieje. Jeśli tego jeszcze nie ma, to dużo lepiej zostawić kolano z przodu, abyś mógł skoncentrować się na rozciąganiu i nie dostawać zbyt dużej intensywności. I teraz czekamy, aż powięzi ustąpią, mięśnie ustąpią. I zauważysz to po tym, że zawsze możesz się trochę bardziej obrócić w lewo. I tutaj również czujesz napięcie w lewym ramieniu, w mięśniu piersiowym, to może być odczuwalne aż do mostka. Idź w dół po lewej stronie ramienia aż do nadgarstka. Czasami nawet sięga to aż do palców, tak krótkie i napięte mogą być mięśnie. Teraz zaczynamy tutaj i przyciągamy lewe ramię mocno do ziemi. Możesz to spokojnie zrobić, trzymaj się niezbyt mocno, ale delikatnie wchodź, stopniowo zwiększaj siłę, potem zwolnij i teraz jeszcze trochę zwiększ napięcie, wejdź jeszcze trochę głębiej. I jeszcze raz naciskasz na ziemię. Naciśnij mocniej, rozluźnij i kontynuuj rozciąganie. Znowu krótko oddychaj, pięknie ustąp i powoli wracaj z powrotem.
I zawsze dobrze jest trochę się wczuć. Po prostu poczuj, czy coś się już zmieniło, jak się czujesz, czy zauważasz różnicę, jak swobodnie się czujesz. Tak, napisz komentarz. I chciałbym pokazać Ci jeszcze jedno z moich ulubionych ćwiczeń, które właśnie wykonaliśmy na podłodze. Możesz również robić to dla obu rąk jednocześnie w jednym rogu, musisz po prostu mieć wolny róg w swoim mieszkaniu. Teraz weź ręce poziomo, podnieś je trochę wyżej i skoncentruj się na górnej części mostka, wchodząc w rozciąganie. To ma tę zaletę, że idzie dwa razy szybciej, ponieważ ćwiczysz obie strony jednocześnie. Ale najlepiej jest połączyć obie rzeczy, ponieważ tutaj w rogu rozciągasz się bardziej okrężnie, a na podłodze bardziej kanciasto, ponieważ praktycznie ramię opiera się, a potem tylko ramię idzie do tyłu, a cała klatka piersiowa nie może się ruszyć. Dlatego uzupełnieniem tych dwóch ćwiczeń jest, że jeśli masz kąt, wykonujesz go w kącie, jeśli nie, wykonujesz na podłodze. To jest cudowne. Teraz wykonujemy drugie ćwiczenie, aby nieco zwiększyć gibkość, ponieważ jest ona zablokowana w odcinku piersiowym kręgosłupa. A mianowicie to ćwiczenie działa w następujący sposób. Kładziesz się na brzuchu, wyciągasz ręce do przodu i teraz chodzi o to, żebyś podniósł się na rękach i poczuł to, proszę, że twój łuk żebrowy jest tutaj, gdzie odczuwasz żebra idące tutaj bocznie, skośnie w dół, że ten punkt pozostaje na ziemi. I wtedy zauważasz, że jest to ograniczone, ponieważ zazwyczaj mogłabyś tak wysoko iść, ale teraz utrzymujesz ten kontakt i teraz twoim zadaniem jest właśnie to. Uwaga, nie unoś głowy, tylko przyciągnij podbródek do szyi i gdy to zrobisz, to podbródek do szyi, do krtani, to unoszą górną część tułowia. I wtedy zauważysz, że jeśli musisz pozostać z łukiem żebrowym na podłodze, to jest bardzo ograniczone i dokładnie tak powinno być, tak? To jest punkt ćwiczenia. Na razie spróbujemy. W tej pozycji możemy już mówić o dziesiątkach milimetra, tak? Dziesiątki milimetrów po dziesiątce milimetra idziesz wyżej. Upewnij się, że zawsze cofasz podbródek coraz bardziej do tyłu, a potem poczujesz napięcie także z tyłu szyi. I idziesz coraz dalej z mostkiem, z górnym końcem mostka do tyłu, a dolny koniec, tam gdzie łuk żebrowy ma mniej więcej tę samą wysokość, pozostaje przy łuku. To naprawdę wyczerpujące, chociaż prawie nic nie widać, co? Ja leżę tu tak leniwie, a mimo to tak bardzo się napinasz. Jeśli będziesz brał bezpośredni udział, będziesz w stanie zrozumieć.
No to zaczynamy i naciskamy ramionami. Nie, źle powiedziane, naciskamy tułowiem. Siłą tułowia naciskamy ramiona w dół. Tak, to oznacza coś w okolicach brzucha, taka krawędź, którą musisz napiąć, aby opuścić ramiona w dół. To wzmacnianie mięśni, które są właśnie rozciągane i znowu się rozluźniają, idź trochę wyżej i zawsze kontroluj, aby łuk żebrowy pozostał na dole. I jeszcze raz, naciskasz z siłą tułowia swoje przedramiona na ziemię, naprawdę mocno. Możesz naciskać tak mocno, jak tylko potrafisz. I znowu się rozluźniasz i unosząc się trochę wyżej rękoma, pozostajesz jednak z łukami żebrowymi na ziemi. Jeszcze kawałek, jeszcze kawałek, jeszcze kawałek i przerwa na odpoczynek jako mała nagroda. Więc teraz małe podsumowanie. Co zrobiliśmy? Otworzyliśmy tutaj mięśnie piersiowe, które spotykają się na mostku. Teraz mamy ruchliwość, zgięcie, więc ostatecznie trochę zrównoważyliśmy zgięcie, bardziej w kierunku wyprostu, aby się otworzyć i jakoś pozbyć się tej blokady. Teraz wracamy do mięśnia piersiowego i kilku innych, ale pod innym kątem. I teraz idziemy na czworaka i idziemy z rękami na szerokość ramion do przodu. Łokcie są w pełni wyprostowane i teraz pracują coraz bardziej w dół. Chcemy zejść z górnym końcem mostka. Dobrze jest również, gdy przyciągamy mostek w kierunku kolana. Kiedy przyciągniemy mostek w kierunku kolan, zauważysz, że tendencyjnie trochę wyciągamy ramiona z stawów barkowych, co również sprzyja rozciąganiu. I wtedy zauważasz, jak możesz teraz przesuwać się w dół milimetr po milimetrze. I zrobimy to najpierw, a ty ponownie dokładnie ocenisz swoje uczucia, jaka jest intensywność.
Okej, to trochę męczące, to ważne, abyś naprawdę osiągnął sukces w ćwiczeniach, ale rozciąganie nie może być zbyt wysokie. Musisz być w stanie spokojnie oddychać, nie być całkowicie spiętym i nie musieć zmuszać się do pozostania tam w środku, to byłoby za dużo. Musisz to jeszcze dobrze znosić, musi to być właśnie przyjemny ból, musi to być aktywny wypoczynek, zawsze tak mówię. Robisz coś, ale czujesz się dobrze. Największa przyjemność pojawia się po ćwiczeniu, zawsze można się z tego cieszyć. No i teraz zaczynamy tutaj i naciskamy dłońmi na ziemię. Tak, dłonie naciskają na ziemię bardzo mocno, spokojnie, jeszcze trochę mocniej i jeszcze trochę mocniej i znowu puść i idź dalej. Może się zdarzyć, że teraz, bez większego zamiaru, trochę trzeszczy w odcinku piersiowym kręgosłupa. I to pokazuje, że kręgi mogą się ponownie ułożyć tak, jak powinny, jeśli wcześniej były przesunięte. Trzaskanie jest zazwyczaj jednocześnie związane z uczuciem ulgi. I jeśli podczas ćwiczenia coś trzeszczy, to zazwyczaj dobrze, tylko nie powinno to być zbyt szybkie. Zawsze powoli i w końcu ciało mówi dobrze, teraz poukładam swoje kości trochę inaczej albo stawy i czasami to słychać. I jeszcze raz naciskamy tak mocno, jak to możliwe na ziemię. Śmiało naciskaj jeszcze trochę mocniej i jeszcze trochę mocniej. I upewnij się, że łokcie pozostają w pełni wyprostowane i wejdź jeszcze trochę głębiej w rozciąganie. Jeszcze raz oddychaj, jeszcze głębiej, jeszcze raz oddychaj, przy wydechu jeszcze głębiej i jeszcze ostatni raz przygotuj się, koniec jest blisko i wyjdź. Wyjdź i sprawdź, jak to się czuje. I w zależności od tego, jak się to czuje, napiszcie komentarz i dajcie kciuka w górę. I problemy z kręgosłupem piersiowym dotyczą wielu osób, więc proszę podziel się tym filmem ze wszystkimi swoimi znajomymi, którzy mogą mieć taki problem. Albo też z tymi, którzy nie chcą mieć żadnych problemów, ponieważ zapobieganie zawsze jest lepsze niż leczenie. I chciałem jeszcze dać wskazówkę dla podróżujących. Zobacz, to nasz ratownik ramienia. Zamiast tego można też wziąć ręcznik lub patyk, przy czym ręcznik jest lepszy niż patyk, ponieważ patyk zbyt mocno uciska nadgarstek. Patrz, wchodzisz w bohatera ramion i wybierasz odległość, możesz tam wybierać różne szerokości uchwytów. Wybierasz tak, że czujesz, o, teraz jest ciężko, a teraz dokąd ciągniemy.
Teraz ściągamy mięsień piersiowy, a mianowicie pod kątem, czyli między innymi na oba duże mięśnie piersiowe, a także kilka innych. I tam, gdzie jest trudno, mamy teraz dokładnie punkt, nad którym możemy pracować. I korzyść polega na tym, że nie tylko rozciągasz, ale gdy przekroczysz ten punkt, możesz pięknie przywrócić całą ruchliwość ramienia. I to jest dobre dla ramienia, ale dla kręgosłupa piersiowego wspaniale, ponieważ mięśnie, które się tam przyczepiają, są pięknie zrelaksowane. Informacje na temat naszego bohatera ramion znajdziesz tutaj. Ponownie ogólnie o ramieniu musisz sobie uświadomić, że ramię to staw, który ma bardzo małą panewkę i dużą głowę. To oznacza, że jest mało prowadzenia kostnego. I to niewielkie prowadzenie kostne jest równoważone przez otaczające go mięśnie, mankiet rotatorów, już o tym słyszałeś, tak? I inne mięśnie, które trzymają staw prawidłowo razem. I dlatego tak niezwykle ważne jest, aby mięśnie, ścięgna wokół stawu barkowego były dobrze uelastycznione i mogły dostosować się do wszystkiego, czego potrzebuje Twój organizm. Jeśli chcesz wykonać 15-minutową rutynę dla zespołu BWS, możesz kliknąć tutaj. I tutaj na dole kliknij, jeśli chcesz subskrybować kanał. I nie zapomnij aktywować dzwonka, mogą pojawić się kolejne interesujące treści, które będą dalej wspierać Twoje samopoczucie. Cześć!